100 lat, 100 lat.
Żyje, żyje
nam. 100 lat, 100 lat. Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Niech żyje, żyje nam.
Niech
żyje nam.
Monia, żebyś zezłomowała tego niebieskiego szrota i w końcu kupiła normalny samochód.
Żeby twoje zdjęcia zawsze wychodziły idealne.
Żebyś zawsze trafiała na wspaniałych współlokatorów.
I żeby twoje życie było dobre, odwrotnie proporcjonalnie do smaku wódki na Kanarach.
I żeby zawsze było spośród swoich dobrych znajomych i przyjacieli i jadronych pośladków.
Żeby Kuba był z ciebie zadowolony, a ty z niego.
Żebyś częściej ze mną chodziła na kawę.
Jednostek kosztu, no i pieniędzy, żeby było od kogo pożyczać.
Żeby zdjęcia twojej dupy zawsze dawały nam tyle przyjemności, co do tej pory.
Żebyś nie jadła po 20.
Żeby płytka zawsze działała.
Żeby nikt więcej nie powiedział ci, żebyś nie jadła po 20.
Żeby podkład ci się zawsze dobrze rozcierał, a kreski wychodziły równe i cienkie.
Żebyś następnym razem oszczędziła tę biedną salę.
Żebyś była prezesem Boston Dynamics.
Żebyś była zdrowa jak owoce jagobeli.
Życzę ci, żebyś miała taką figurę jak ja.
Zdrowia, szczęścia, pomarańczy, niech ci Kuba nago tańczy.
Żeby w sklepach był większy wybór ciuchów dla tak dużych piersi, jakie nosisz na swojej klatce piersiowej.
Żebyś zawsze była piękna.
Żeby włosy na nogach nie rosły ci w wakacje za szybko.
Życzę ci udanej kariery jako fotomodelka.
No i żeby się pani w końcu wzięła do roboty.
Monia, towarzystwo spajasz, samochodem dopierdalasz, na imprezach nie próżnujesz, całą noc balujesz, swoich kolegów dokarmiasz, pysznymi pomidorami zapełniasz, z kupcem mieszkać się nie boisz, stojka może też oswoisz. Kuba pod pantoflem siedzi, każdy może cię odwiedzić. Wszystkiego najlepszego, co tylko wspaniałego.
Jedź, jedź, jedź. Jedź.